Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale i zaczynamy sobie vloga haulem z Lidla, także zapraszam Was do oglądania i Wam pokażę w dwóch turach sobie porozkładałam. Najpierw jedna, później druga. Wiecie co, pod ładowarką, także mam nadzieję, że ona nie będzie przeszkadzać. Truskaweczki, dwie paczuszki. Kupiłam taki torcik, bo mnie skusił, że była, patrzcie, promocja. I no, wydaje się być pyszny, mango i takie czekoladowe. Malinki, aha, jeżeli dzisiaj idziemy do znajomych, to go w sumie wezmę, to ciacho. Malinki, tutaj taki chleb czosnkowy. Dwie takie ciabaty wzięłam, jedna mi się rozwaliła. Nektarynki, tutaj taki spód do pizzy, który właśnie widziałam u jednej z Was. Właśnie nawet pisałam, że muszę sobie przetestować, także wzięłam. Patrzcie, ser 33%, patrzcie jaki tłusty, ale wzięłam do naleśników, czy coś takiego jak śmietanka, nie? Bo u nas to jest 33%, także wzięłam banany, tutaj dwie rzeczy z Aldika, to taki ten bajgel, tak, z makiem i trzy rurki, najlepsze. A później byłam właśnie w Lidlu i też właśnie wzięłam tego bajgla, ale te z Aldika są lepsze. Masło, pieczarki, świeżutki koperek. I tutaj stoi ręczniczki i papier toaletowy i do tego jeszcze były dwie zgrzewki wody. I lecimy z drugą turą, dwa sery, jeden taki, drugi mozzarella. Na obiad na szybko wzięłam, wiecie co, takie gotowe kotlety w płatkach, tutaj szyneczkę prosciutto. Tu wzięłam taki ser, jestem ciekawa, kiedyś widziałam, że Szusz poleca jakieś takie sery, że są takie fajne, miękkie. No i u nas takiego nie było, ale ten jest taki podobny, więc ciekawe, czy też będzie dobry, czy będzie ohydny. No ale na pizzę wzięłam, to się zje. Jeszcze jedno masło, serek mascarpone. Tutaj wzięłam też na spróbowanie te kopytka. Ciekawe, czy będą dobre. Frytki. Mascarpone chyba mówiłam, mozzarella light, fasolkę szparagową zieloną, kalafior i dwie paczki bułeczek mrożonych. No i słuchajcie, to na tyle. Ja biorę się za obiad. Mam kopytka też z Polski, z Biedronki, te co wam mówiłam, najlepsze. Mam jeszcze sosik zrobiony i do tego usmażę nam te kotleciki. Może z lampą. Byłam w Kiku i w Rossmannie i na szybko wam pokażę moje zakupy. Kuba sobie w Kiku kupił dwie pary spodenek, ale widzę, że już schował, także nie zobaczycie. A na szybko ja sobie kupiłam, słuchajcie, dwa staniki, bo mi się wszystkie wyrobiły, białe i czarne, więc zwykły taki czarny i taki o, biały.
Patrzcie, kupiłam sobie takie skarpetki już takie świąteczne. No wiem, że mam bzikę na punkcie świąt. I jak coś można kupić teraz w promocyjnej cenie, mój rozmiar za euro 99 są ze zielonym, czerwone i z czerwonymi. Także wzięłam takie cieplutkie i wzięłam sobie takie leginsy bez mierzenia, takie 3/4, takie krótsze. Mam nadzieję, że będą dobre. O, coś takiego. Fajne nawet, także wzięłam. I teraz lecimy z Rossmanna. Wzięłam te większe płatki, dlatego że te małe mnie już po prostu męczą, bo wszędzie jest pełno rozwalnych tych małych płatków i potrzeba ich dużo. Więc chcę spróbować teraz te większe. I teraz tak, aha, kolejna rzecz, to sobie wzięłam Pumex do stóp, bo żeby troszeczkę odświeżyć stopy na lato. I teraz słuchajcie, wzięłam trzy rzeczy na celulit. Wiadomo, idzie lato, troszeczkę trzeba ujędrnić nóżki i tak dalej, ciałko, także wzięłam sobie z Isany, podobno jest nawet spoko. Więc to jest balsam i do tego wzięłam olejek też na celulit z Altery. I do tego, słuchajcie, wzięłam sobie bańkę tą chińską są z tej firmy rosmanowskiej. Także wzięłam sobie i jak będą jakieś efekty, dam Wam znać, bo nigdy nie miałam. Ja w tamtym roku się szorowałam tą szczotką na sucho i powiem Wam, że było to ciało jędrniejsze, takie gładziutkie, nie miało żadnych chrostek i tak dalej. Celulit się zredukował, no ale nie zniknął, <laughs> także wiecie, no też nie oczekiwałam, że zniknie całkowicie, ale myślałam, że efekty będą większe, także teraz idzie takie trio. Najpierw olejek z tą bańką, a później po prostu balsam do tego. I to na tyle. Słuchajcie, będę zmieniać te obrazy, bo przydałoby się, tak jak mówiłam, że później one wiszą cały rok, a miałam je zmieniać co sezon. Co jesień, zima, wiosna, więc nie dałam rady, więc dobrze, jak je chociaż zmienię jakby raz do roku, że raz na te, raz na te. Ale no to są te, co kupiłam w Ikea, ale niestety mam tylko dwa, więc któryś musi zostać i stwierdziłam, że tamten taki czarno-biały, te choinki chyba będą najlepsze niż te dwa, także te ściągniemy, a ten dam chyba na środek i zostawię, bo w ogóle to są inne wymiary, zostawię i może też zmienię, no pasowałoby też zmienić, także przekładamy. No tutaj. Teraz druga. Trzymaj.
Zamówiłam paczkę z Douglasa. I sobie razem otworzymy. W sumie zamówiłam tylko dwie rzeczy i dostałam gratisy, które sobie sama wybrałam. Więc pierwszy to jest serum z Diora i drugi to jest perfum z Gucci. O, niby taki i tak. Tylko to zamówiłam, bo tak chciałam. To jest ten kwasy, tak? Z Ordinary, czy to był... Słuchajcie, jakoś on się nazywał. Ja zapomniałam. I zamówiłam sobie takie coś do brwi, które jest w internecie polecane. Wybrałam kolor 03 ciemny brąz. No i tyle. Tutaj, o Jezu, ile ulotek. I za to zapłaciłam 16 euro. I tam jakieś, aha, karty do tego Amazonu. Takie jakieś, wiecie, reklamy. O, takie fajne do About You. No. To otworzę, czekajcie. No to są kwasy, które mają wam z twarzy jakby zedrzeć ten stary naskórek i odbudować nowy. Że ostatnio mi się każdy podkład coś na twarzy łuszczy, więc waży, nie łuszczy, więc stwierdziłam, że złuszczę sobie skórę i zejdzie ten stary naskórek, więc wam na pewno dam znać. Zobaczymy to, czy jedną ręką otworzę. Ale mini. I ten perfum powąchamy. Powiem wam, że nie moje klimaty, takie strasznie mydlane. Mega słodkie, lubię słodkie, ale to jest taki mdły, bardzo, bardzo słodki, także nie. No, ale taka miniaturka to się zużyje, patrzcie, jak malutko tego jest. No i to na tyle, całe zakupy. <laughs> Bardzo dużo, prawda?
O, jest to peeling kwasowy. Tak, właśnie tak. A jeszcze bym chciała sobie kupić, widziałam, że też z tej firmy jest polecany retinol. Także zobaczymy, może też się skuszę na retinol. Dajcie znać, czy stosowałyście kwasy i co sądzicie. O Jezu, słuchajcie, ten vlog to chyba będzie zlepek wszystkiego i niczego, tak mi się wydaje. Więc stwierdziłam, że odezwę się trochę do Was pogadać. Wzięłam sobie wodę, bo mnie coś suszy, że tak powiem. Bo dzisiaj tak mało wody piłam, słuchajcie, byliśmy w pracy i tak byłam dzisiaj zajęta pracą, że zapomniałam pić tej wody. Także sobie wzięłam. Pozwólcie, że się napiję. Także zdrówko, chcę pić całą butelkę wody dziennie. A jest 18. Raczej mi się nie uda. No trochę już wypiłam dzisiaj, także... Ale dobra, zimniutka. Więc tak, to będzie zlepek wszystkiego i niczego, słuchajcie. Bo ostatnie, co nagrywałam, to jak zmieniałam obrazy. No i słuchajcie, musimy jeszcze zamówić jeden jakiś obraz, żeby nam pasował, żeby nie mieć tego zimowego. Za 5 miesięcy znowu będziemy wymieniać na te zimowe. No, później się już postaram regularnie to, a wcześniej nie wymienialiśmy, dlatego że nawet nie miałam. To są obrazy z Ikei, a Ikea tutaj nie dowozi w ogóle. Nie można sobie tutaj zamówić w ogóle. Wiecie, nie ma żadnego punktu odbioru, czy tam z dostawą do domu. To nie można. I tak, i co ja chciałam powiedzieć? Aha, chcę Wam jeszcze dzisiaj polecić dwie rzeczy. Mianowicie będzie to płyn do higieny intymnej. Słuchajcie, jest tak piękny, cudownie pachnie. Pianka. Ja lepszego płynu do higieny intymnej nie miałam, także oj, moje dwa rogi już standardowo, nie? Przez to tak zawsze poprawiam te włosy, bo nie lubię tych swoich. No. Nigdy nie miałam tak super pianki intymnej. Płynu do higieny intymnej jak ten. I chcę Wam polecić, słuchajcie, to z Douglasa. Tymi kwasami jeszcze nie robiłam, ale w sumie może dzisiaj sobie przetestuję. Jak gdzie sobie przetestuję, to w kolejnym vlogu Wam dam znać, bo tego chcę zakończyć, tak więc te kwasy chcę sobie przetestować. Ale testowałam sobie, słuchajcie, ten produkt do brwi. Długo szukałam produktu do brwi, dlatego że Pomada mi się znudziła, już ja po prostu odkąd pamiętam używam tylko, no kiedyś używałam cienia, a później jak już weszłam w kredki, a to wiecie, to już bardzo dawno, a później już przez te wszystkie lata, teraz odkąd pamiętam, używam pomady do brwi, no i mi się już znudziła, już mi się ten efekt nie podobał, już po prostu chciałam czegoś innego, no i tak właśnie nigdy się jakoś nie skupiałam na produktach do brwi, a teraz mi się już tyle uzbierało, że mam już tyle, no ale w końcu znalazłam, słuchajcie, zawsze miałam jeden produkt do brwi. A teraz postawię sobie Was tutaj, patrzcie. A teraz się nagromadziło tak. Jeden, no ten to w tamtym roku już na wakacje miałam, jak leciliśmy na Zakynthos. Drugi, trzeci, czwarty, piąty wywaliłam, teraz, o Jezu, tu mam mydło pod paznokciami. Piąty wywaliłam teraz. Więc piąty wywaliłam. I piąty to jest ten z Eveline, to jest pomada do brwi i ją Wam polecam, ale po prostu mi się znudziła. Tak, ja mam Soft Brow. I teraz tak, ta kredka woskowa z Bell, z której robiłam test. Chcecie zobaczyć test kosmetyków Biedronki, to Wam tutaj linkuję, możecie sobie zobaczyć. To jest taka woskowa i powiem Wam, że ona daje taki efekt zwykłych brwi, takie niewyrysowane, takie, no zależy właśnie ten, ale ja szukałam czegoś takiego serio perfecto. To też jest na zasadzie pomady, tylko tyle, że tu macie pędzelek, a tu sobie odkręcacie i macie produkt, więc to jest po prostu fajne na wakacje, bo macie pędzelek z tym w jednym. Tutaj szukałam właśnie, myślałam, że ten pisek będzie zarąbisty. Kupiłam sobie taki pisek z takimi włoskami. Jakby z takimi, widzicie? Takimi widelczykami. Ja to będzie fajnie, bo tak sobie, wiecie, wyczeszę, dorysuję sobie włoski i będzie zajebiste. Ale nie jest, bo to i tak ci pomaluję całą brew. To nie da ci takiego efektu, jak ja bym chciała, tylko to po prostu jakbyś pisak. I takie nie. I w końcu zamówiłam to. To, co Wam teraz pokazywałam. I słuchajcie, jaki to jest sztos. A w sumie chyba ostatnio była paczka z Douglasa, a nie obrazy. Polecam. Serio Wam polecam. Spróbuję sobie jeszcze zamówić jeden odcień ciemniejszy i jeden jaśniejszy. Zobaczę, czy ten jest niby ok, ale wiecie co, chcę zobaczyć, czy może dopasuje coś lepszego. Lepszy po prostu odcień, bo sam produkt to jest sztos. Polecam Wam to. Z Essence. To ma taki pisek Jak eyeliner czy coś. I to jest świetne, zastyga. Słuchajcie, ja nie mogłam tego domyć, wyrysujecie sobie jak chcecie i to jest super. Jeszcze jedno chcę przetestować, ale to jak będę w Polsce, chociaż na razie już znalazłam, ale tamten mam jakby, że też go długo chcę przetestować, więc mi został ostatni produkt do brwi, który chcę przetestować, ale wydaje mi się, że znalazłam i to będzie numer 1. I tam to jest taką jakby gąbeczką, z pudrem, że masz taką gąbeczkę i ona ci rysuje, a z drugiej strony masz cienkie i nie wiem, z czego to tam było, ja mam screena. Ale to, czekajcie, bo wy czy w ogóle to widzicie? O, to wam polecam, naprawdę. Więc trochę tych produktów do brwi mi się nazbierało. No. I tak, to są dwie rzeczy, które Wam chciałam polecić. Dzisiaj zakończę tego vloga, ale jutro nagrywam kolejnego, także słuchajcie, dzieje się. Jestem w takim trybie vlogowania. Bo jutro jedziemy do zoo. I będzie super odcinek, słuchajcie, zapraszam Was już do oglądania na kolejny odcinek, bo będą małpy, będą sarny, które będę karmić i głaskać. I wiele, wiele innych dużo zwierząt. Już nie mogę doczekać foteczek, mam nadzieję, że fajne zdjęcia, więc zapraszam Was na mojego Instagrama, tutaj Wam piszę. Wpadajcie, bo zawsze jak coś się dzieje, to widzicie wcześniej na moim Instagramie, chociaż ja za dużo nie dodaję, jak się nic nie dzieje, a jak już się dzieje, to już dodaję. Więc tak, przede mną jest rusztowanie, o Jezu, już 8 minut gadam, będą cięcia. Przede mną jest rusztowanie, słuchajcie, w tamtym tygodniu chodziliśmy na popołudnie i kiedy się byliśmy w domu do południa, latali mi po rusztowaniu, musiałam się zasłaniać, chyba że wam mówiłam w tym vlogu albo w poprzednim, albo i nie. I cały czas mi latali pod oknem. Teraz, kiedy chodziłam cały tydzień na rano i mogli sobie z rana latać, to oni nie latali, nie było ich wcale, chyba jeden dzień byli, ale tylko no, kiedy ja ich nawet nie widziałam. Także co, idę wam pokazać ten produkt, on jest ten z Ziai. Wam serio polecam, przetestujcie sobie, on kosztuje 10 zł. Jest zarąbisty, ja go kupiłam w sklepie Ziaja jak coś, także chodźcie i ja wam go pokażę, się będziemy żegnać. Słuchajcie, i to jest ten płyn do higieny intymnej, to jest pianka, nektar z żurawiny, jak to pięknie pachnie, jak on to ma fajną konsystencję piankową, jest dozownikiem, także no zarąbiste, ładne ma pudełko, pakowanie. Polecam, naprawdę przetestujcie sobie. No i to na tyle w tym vlogu, tak jak mówiłam, papa i do kolejnego.